Druga rzecz, chciałam powiedzieć, że w ostatniej Myśli Polskiej jest na temat admirała Świrskiego. Jest artykuł pod tytułem, nie pamiętam tytułu, Szczecin należy do Polski, czy Szczecin jest polski. I uważam, że środowisko Myśli Polskiej jest takim pozytywnym środowiskiem, z którym myślę, że można by było rozmawiać i na przykład, nie wiem, może jakiegoś maila, żeby tu królestwo przyszłe w jakiś sposób można by było zaprom- zapromować w, w tej gazecie jedynej polskiej, prawda?
Ten pomysł jest dobry, oczywiście. Bardzo się cieszymy. Dziękujemy Pani, że Pani, że Pani to podpowiedziała.
Tak, dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Jeśli chodzi o szlachetność księdza proboszcza, jest to na pewno osoba szlachetna, jako że w, mojej, w rozmowie ze mną, kiedy go poprosiłem, nie wypytywał zbyt wiele. Nie wypytywał. To były dwa zdania. Powiedziałem jak najbardziej, mnie nie będzie, ktoś na pewno udostępni salę, ksiądz proboszcz, więc na pewno nie będzie tutaj żądał jakiś, ale ja mówię jako przykład tylko, prawda, bo to i tak w ogólnych kosztach wszystko się mieści ten, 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 ten
To oczywiście, tu nie ma żądania.
Tak, ale, ale trzeba by było najlepiej to w bibliotece w ogóle zrobić.
wątek tutaj właśnie tej sali. I będziemy mieli...
Jeżeli tak mało było tego, to byśmy mieli za darmo.
Szanowni Państwo, wszyscy, każdy ma dobry pomysł, tak? Pomysłów Polacy naprawdę mają trzydzieści osiem milionów pomysłów dziennie, albo i na, na minutę. Ale zorganizować, pani powiedziała o myśli polskiej, ale nam potrzebny jest czyn Polaków. Myśleć każdy może. Jeden lepiej, drugi gorzej, ale tu chodzi o czyn, prawda? I jeżeli teraz siedzimy, siedzimy przed telewizorem i sobie oglądamy, jaki to kolejny rząd wymyślił dla nas dodatek, może plus, tak?
Ja mówiłam o gazecie, tak?
To to już nam po prostu odejmuje myślenie, bo my już mniej więcej wiemy, co będzie. I te wszystkie systemy polityczne, partyjne tworzą taką hodowlę, hodowlę przyszłego wyborcy. Ktoś to nazwał dosadnie. Jest to wyborczy tłum specjalnej troski. Ja się z tym zgadzam. Po prostu idzie sobie tłumek do wyborów specjalnej troski, bo ja tu sobie kogoś skreślę, tak? Ale jeżeli, miałem kiedyś, bo jak studiowałem dziennikarstwo, robiłem takie badania, kiedyś pisałem na ten temat pracę, kto ma jaką wiedzę, idąc do konkretnego lokalu wyborczego na temat tego, którego będzie skreślał.
No może pięć na dziesięć to wiedziało mniej więcej, ale dwóch, trzech to mogło trochę więcej powiedzieć. Po prostu słabo, tak? Bo ja się ładnie ubiorę, bo teraz mamy wybory, bo w telewizorze powiedzieli, my idziemy. Dlaczego my nie sobie, nie, jak było powiedziane, nie wybierzemy sobie, obierzemy człowieka z naszej ziemi? Gdynia jest gminą na w miastach, no, na prawach powiatu, więc mogą być dwie osoby. Powiaty, czy tam Pucki, czy Wejherowski, mogą od razu z tego grona już wybranych radnych, czy tego starostę. Myśmy byli u starostów, tak, rozmawialiśmy z nimi. Pan jest już autentycznym, naturalnym kandydatem do Sejmu, Sej, jako poseł. No to tak powiedział pan, no to w takim razie partie są niepotrzebne. No bo po co są partie? W Warszawie jakiś prezes nieubłaganym palcem swoim wskazuje, kto będzie na jedynce, trójce, na ostatnim biorącym miejscu. Przecież to nie jest uczciwe. To jest fałsz, tak? To jest metoda na, jeszcze ta metoda D'Hondta, nie wiadomo, ja głosuję na tego, potem ktoś inny wychodzi. To nie, to jest po prostu słabe. To jest słabe. Dlatego naszym też jest życzeniem i przesłaniem, żeby każda ziemia w Polsce w równym szyku, mając mądrych ludzi bez lik, bo się troszeczkę rymuje, wskazała, że ta osoba będzie naszym reprezentantem w Sejmie. Koniec, kropka, tak? A nie, że przyjeżdżają jakieś agentury partyjne do Gdyni, nawet z tego co wiem, tu z panem Dziamborem było wielkie zamieszanie, bo ktoś inny wszedł, jego no przecież to jest
Duda wczoraj był.
Duda był?
niepoważne.
Tu w Gdyni.
To jest
Wczoraj? W
A, tak, tak.
niepoważne.
sobotę.
Gdynia może sobie zwołać swój sejmik, tak? Powiatowy, grodzki, miejski. Szanowni Państwo, wybieramy.
A nie jakiś Tyszka, tak? Który tu przyjeżdża.
Wybieramy. No, przyjeżdża pan Tyszka, wspaniały człowiek, znamy go. Ale czy on jest z Gdyni? Czy on ma korzenie gdyńskie, ojca, dziadka, pradziadka? Czy ktoś sprawdza ich korzenie? I wtedy się dziwimy, że, że jakieś numery nam wycinają, prawda? Więc to są proste, demokratyczne zasady. To nie jest żadna filozofia nie do ogarnięcia. Pan profesor jest filozofem, może zaraz na ten temat coś powiedzieć, prawda?
Ja przepraszam, ale ja nie jestem filozofem.
Ale, ale pisał pan traktat filozoficzny, panie profesorze.
Ja jestem również i nie, no bo w tym momencie
Traktat filozoficzny pan napisał, ja go mam zawsze pod ręką, tak?
po pierwsze skończyłem Politechnikę Gdańską. Filozofia to jest jeden z sześciu moich dyplomów. Bo dzisiaj słowo filozof to tak po prostu ogranicza człowieka, tak?
Oczywiście, no oczywiście, no ale to, to upoważnia pana również do tego, to upoważnia pana do tego, żeby również coś powiedzieć na ten temat.
Filozof, filozof, tak.
Ja za chwilę kończę, panie profesorze, tak?
Więc my możemy ludzi pytać mądrych, niech nam wytłumaczą te, te, te zawiłości, te meandry, na czym to naprawdę polega. A nie będziemy od razu z marszu wierzyć, ty jesteś naszym przewodnikiem. No chwileczkę, pokaż się, co żeś zrobił, jakie masz dokonania, czym się możesz pochwalić, czy masz rodzinę, czy masz sukcesy ekonomiczne, gospodarcze, czy jakieś inne, tak? Literackie, może coś napisałeś, tak? Więc wtedy możemy go zaakceptować, tak? Więc dlatego, szanowni Państwo, kończąc, życzę Państwu szukania, szukania człowieka pośród tłumu ludzi. Bo to jest naszym zadaniem, prawda? To nie, że wszyscy mają zdolność być lekarzami, rzeźbiarzami, stocznią. Każdy ma określone zdolności, które są potem w ciągu życia no, jakby kształcone, formowane i potem oto zjawia się człowiek, który jest godny naszego zaufania. Dziękuję bardzo. Panie profesorze, proszę.
Myślę, że ostatnie słowo pan profesor, tak, a ja najwyżej zakończymy później na końcu.
Proszę Państwa, po pierwsze, może ja tego wyraźnie nie powiedziałem, kontradmirał Świrski, kontradmirał Świrski, taki był tytuł przed wojną, tak? On już był kontradmirałem na Ukrainie, to Ukraińska Republika Ludowa już wtedy był kontradmirałem. Później w Warszawie zaproponowano mu kontradmirała, ale ponieważ on miał zaledwie chyba wtedy trzydzieści pięć lat, powiedział, że ja nie chcę na razie wziąć tego kontradmirała. To jest chyba jedyny przypadek i to jest właśnie pokazanie wielkiej skromności człowieka. Że ja nie chcę w tej chwili być tym kontradmirałem, ponieważ z racji wieku byłbym dużo młodszy od obecnych tutaj generałów. I on pełnił na początku w Gdyni swoją funkcję dowódcy floty jako komandor, a Unrug był jego zastępcą. Wtedy jak kontradmirał Świrski był komandorem, to wtedy Unrug był kapitanem. I teraz w pewnym momencie, bo w pewnym momencie w Polsce było te napięcie pomiędzy Piłsudczykami i Endecją. Unruga usunięto. Unruga usunięto na skutek różnych jakby takich roszad politycznych. Usunięto Unruga ze stanowiska. Był taki okres, gdzie, kiedy Unrug był w stanie spoczynku z uwagi właśnie na to, że odsunięto go od stanowiska i do pewnego stopnia Świrski przyczynił się do tego, że Unrug wrócił, ponieważ akurat oni ze sobą bardzo blisko współpracowali. I teraz, żeby to precyzyjnie wiedzieć, komandor Świrski, kontradmirał Świrski, bo później już został tylko oficjalnie kontradmirałem, on był, no, żeby to precyzyjnie powiedzieć, momencik, On był szefem kierownictwa marynarki wojennej, szefem kierownictwa marynarki wojennej, czyli był głównym dowódcą marynarki wojennej w Polsce, a kontradmirał Unrug, bo w tym momencie już Unrug też musiał być kontradmirałem z uwagi na to stanowisko, był tak zwanym dowódcą floty.
Departamentu tam się to nazywa.
Ale dowódca floty było to stanowisko niższe w stosunku do y, szefa kierownictwa marynarki wojennej. I teraz proszę zobaczyć, że dzisiaj Świrski jest prawie nieznany. Jakkolwiek to on od, od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, właściwie do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, bo jego funkcja kończy się dopiero w Wielkiej Brytanii w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, on był faktycznie szefem polskiej marynarki wojennej.
Tak jest.
W tej chwili jest tylko jedna malutka ulica w Gdańsku, gdzie nawet nie pisze admirał. To, że się tytułuje Unruga admirałem, a nie kontradmirałem, wynika z pewnego zwyczaju, że po wojnie jakby awansuje się tych, powiedzmy sobie, oficerów.
Tak.
Więc z tego punktu widzenia obydwaj są admirałami, tylko żebyście Państwo rozumieli, na, na czym polegała ich, za, ich jakby współpraca. Z tym, że akurat oni ze sobą bardzo blisko i ściśle współpracowali. I teraz przychodzi wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Jaka jest funkcja dowódcy floty? Funkcja dowódcy floty jest bycie razem z okrętami. Czyli faktycznie y, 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 kontradmirał Unrug dowodził flotą tutaj pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. A Świrski już w tym czasie był w Warszawie, ponieważ jakby kierownictwo marynarki wojennej to była część Ministerstwa Spraw Wojskowych, czyli Ministerstwo Spraw Wojskowych, tak jak Ministerstwo Obrony Narodowej, mieściło się w Warszawie. Więc on już wtedy nie był tutaj na Wybrzeżu, tylko on był w Warszawie. I, ym, siedemna, i, czter, i, i tutaj jest taka rzecz, że piątego września, piątego września następuje ewakuacja z Warszawy, generalicji generalnie rzecz biorąc, ale to nie znaczy wcale ucieczki. Po prostu nie, nie, ze względów jakby takich logistycznych w Warszawie nie można było być z uwagi na bombardowania i tak dalej. Więc ten sztab się przenosi. W jego przypadku ten sztab marynarki przy, y, wojennej przenosi się do Pińska. I oni nadal utrzymują komunikację radiową z Unrugiem, więc w ogóle Unrug konsultuje niektóre działania. Na przykład Świrski wydaje zgodę na to, żeby Orzeł żeby orzeł, żeby ta załoga u, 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 oddała się internowaniu w Tallinie. To była de- decyzja Świrskiego. Tak samo inną jego decyzją było to, że dzień przed wybuchem wojny trzy nasze niszczyciele wypływają z Gdyni i jadą do portu w Wielkiej Brytanii. A dlaczego? Bo Świrski wie, że one zostałyby pewnie zniszczone w pierwszych dwóch dniach walk, jak pozostałe, bo tam został niszczyciel Wicher, więc i teraz tak, więc dlatego chciałem powiedzieć, żebyście Państwo wiedzieli, kim on w ogóle był. I teraz my w Polsce nie rozumiemy tak zwanego realizmu politycznego. Realizm polityczny, no dobrze wyraził w ogóle autor tej książki o Świrskim, bo on zaczyna tą książkę takimi trzemami, trzema określeniami, które są ważne dla nas do dzisiaj. Nie dać się zabić. Nie dać się zabić. Nie ma żadnego pożytku w daniu się zabić, tak? Ocalić, co się, co się da. Tak? Czyli walczyć tak, żeby ocalić, co się da. I rozbudowywać flotę, rozbudowywać kraj. To były jakby takie trzy podstawowe zasady polskiego realisty politycznego. I teraz my tego w ogóle nie rozumiemy, bo na przykład to słowo honor, które niestety już się pojawia na ustach naszych polityków w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, jest w tej chwili między innymi powtarzane przez prezydenta Dudę. Tak? On mówi o honorze, tam jedzie na granicę białoruską, honor i tak dalej, i tak dalej. Myślenie o honorze jest tak naprawdę myśleniem fałszywym, bo jeżeli ze względu na honor my giniemy, my tracimy to, co jest najcenniejszego, nasze życie, i to nie przynosi żadnego efektu, to, to, to jest nie tylko, że sprzeczne z naszym interesem, to jest również sprzeczne z moralnością, ponieważ każdy człowiek powinien zachować swoje życie. I teraz to oczywiście nie wszystkim się podobało, że... I teraz proszę zobaczyć, co Świrski w ogóle robi. Bo ja, i w pewnym momencie jest tak, że wojska sowieckie są dwadzieścia dwa kilometry od miejsca, gdzie jest Świrski. On dopiero wtedy się decyduje na przekroczenie granicy rumuńskiej. Dopiero jak już dwadzieścia dwa kilometry, już, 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 już ma informację, że już Sowieci podchodzą, on dopiero wtedy opuszcza Polskę, przekracza granicę rumuńską i co robi dalej? I do Paryża przejeżdża i tam kontynuuje swoją funkcję. I teraz to jest bardzo ciekawe, bo w pewnym momencie pada takie pytanie na temat, czy Polska jeszcze istnieje.
I, i, i właśnie Świrski odpowiada, Polska istnieje de jure, czyli zgodnie z prawem międzynarodowym, ponieważ Polska się nie poddała, ale Polska istnieje również de facto, ponieważ każdy polski okręt, a te okręty zostały ocalone, jest faktycznie dalej Polską.
Terytorium Polski.
W związku z prawem międzynarodowym. Proszę zobaczyć, jaki to był mądry człowiek, jaki to był mądry człowiek. Nikt o tym nie myślał, że tak naprawdę nasze okręty, te wyprowadzone z polskich portów, które no, zostałyby zniszczone i byłaby tragedia w postaci śmierci tych marynarzy, one do pewnego stopnia stanowiły kontynuację państwa polskiego, które już w tym momencie było zajęte przez Niemców, tak? Więc jeżeli ktoś w ogóle tam nie, nie chciał mu podać ręki jeden z oficerów z, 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 z łodzi podwodnej, no ale czasami właśnie to, to są nasze wady, że my nie rozumiemy czasami myślenia kogoś innego i nabieramy takiej niepotrzebnej wrogości.
Pan Repa Wilk.
Przecież gdyby to, co on, gdyby nie to, co on zrobił, to nie mielibyśmy tej marynarki polskiej w Wielkiej Brytanii. Przecież polska marynarka w Wielkiej Brytanii była olbrzymią siłą. I oczywiście niedobrze się stało, że po drugiej wojnie światowej Polska stała się satelitą sowiecką, bo gdyby się tak nie stało, ta cała marynarka wojenna, którą Świrski odbudował w Wielkiej Brytanii, zachowując jakby suwerenność państwa polskiego, wróciłaby do Polski.
On nawet rozbudował.
Więc to tylko to chciałem Państwu dopowiedzieć, bo to powinniśmy wiedzieć, bo mówi się o Andersie, mówi się o Onrugu. Ale teraz powiem Państwu drugą rzecz. Jeszcze jedna rzecz, tylko chciałbym powiedzieć, że ja powiedziałem, że ja nie potrzebuję żadnych pieniędzy, to jest prawda. Ja niczego nie potrzebuję. Ale ja potrzebuję jednej rzeczy, która jest ważniejsza niż pieniądze. Ja potrzebuję ludzi. Ja potrzebuję ludzi. Ja potrzebuję w Gdyni pięćdziesięciu osób, jeżeli Państwo uważacie, że ja reprezentuję polską tradycję. Moją tradycją jest, ja Państwu powiem, bo wszystkiego nie powiedziałem. Świrski, ojciec chrzestny mojej matki, tymczasem ojcem mojej matki był komandor Miller, Lucjan Miller, który co robił? Budował Hel. To był inżynier wojskowy. Budował Hel, budował Puck. To on był zaangażowany w budowę tych polskich umocnień. Oni się po prostu znali bardzo dobrze. No dlaczego, dlaczego był ojcem chrzestnym? No dlatego, że jego kolegą był właśnie Lucjan Miller. Lucjan Miller, czyli mój dziadek, ojciec mojej matki, był inżynierem wojskowym, jednocześnie inżynierem chemikiem.
I później, później był komandorem w marynarki, a jednocześnie kapitanem Wojska Polskiego. Jako kapitan był jednocześnie wykładowcą Wyższej Szkoły Wojennej. I teraz proszę zobaczyć, no to jest cud. To jest cud, że tego rodzaju w ogóle rodzina przeżyła, tak? Była co prawda w obozie koncentracyjnym, moja matka i tak dalej, ale przeżyła, dlatego że tego rodzaju ludzie byli poszukiwani. W związku z tym co? Oczywiście moja rodzina w czasie okupacji zmieniła swoją tożsamość. Tylko dzięki temu, że zmieniła swoją tożsamość, mogła po prostu przeżyć, tak? I teraz ja powiedziałem Państwu, na czym polega w ogóle klucz? Na czym polega klucz? Co jest najważniejsze? Najważniejsze, jeżeli jeszcze możemy to zrobić, odszukajmy między nami wartościowych ludzi, którzy mają w sobie nie tylko dobre wykształcenie, które zdobyli tu, tak? Ja mam, ja dlatego nie lubię, jak ktoś mówi filozof. Dlaczego? Dlatego, że najpierw kończyłem Politechnikę Gdańską, Wydział Elektroniki, tak? Później pojechałem na KUL na filozofię, ale faktycznie dzisiaj zajmuję się myślą polityczną. To jest moja główna specjalność. Myśl polityczna i teoria stosunków międzynarodowych. Teorię stosunków międzynarodowych w Polsce nie zna więcej niż pięć osób. To jest kompletnie zaniedbana dziedzina. Jedną z takich osób jest profesor Stanisław Bieleń. Nie wiem, czy Państwo słyszeliście o profesorze Stanisławie Bieleniu. Ja ją proponowałem, żeby był senatorem.
Tak, wspaniałym. Bieleń.
Bieleń, on pisze do, do Myśli Polskiej i on w tej chwili ma zabronione prowadzenie zajęć ze studentami.
Tak. Mhm, tak.
Więc jak ktoś w Polsce jest specjalistą od teorii stosunków międzynarodowych, to może się skazać na zabronienie zajęć. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że jest kilku profesorów. Najpierw kilku profesorów miało problemy w związku z pandemią, bo byli lekarzami, genetykami. A teraz mamy profesorów w dziedzinie nauk politycznych, którzy mają również profesorów. I najbardziej znani z tych profesorów, to moim zdaniem jest profesor Anna Raźny. To jest wielka specjalistka, największa w Polsce specjalistka od, od spraw Rosji. Ona w ogóle była dyrektorem Instytutów Polskiej Akademii Nauk. To przecież to jest niewiarygodne. Dyrektor Instytutów Polskiej Akademii Nauk, specjalista w Rosji, no, jest krytykowana przez Gazetę Wyborczą, przez jakieś tam inne, no bo jej się, im się nie podobają jej poglądy. Ona nie jest wroga, ona nie chce, że tak powiem, tutaj y, rozbudzać wrogości między Polską i Rosją. A drugą taką osobą jest Stanisław Bieleń, a trzecią taką osobą jest doktor Leszek Sykulski, tak? I ja wszystkim tym trzem osobom proponowałem, żeby kandydowały do Senatu, bo ja uważam, że to są wszystko wartościowe osoby, Takie osoby nam potrzebne, dlatego że no, my mamy w tej chwili w Polsce różnego rodzaju propagandę. Więc jeżeli są osoby, które mają swoje zdanie, a jednocześnie dużą wiedzę, bo to są wszystko osoby z dużą wiedzą na temat polityki zagranicznej, to takie osoby powinny być obecne w przestrzeni publicznej, a nie mogą, dlatego że te główne gazety i tak dalej ich do tego nie dopuszczają i jeszcze ich obrażają. Na mój temat tak samo. Były różnego rodzaju obraźliwe artykuły ze strony Gazety Wyborczej i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie, żeby już zakończyć to, co mówię, jest trochę osób w Polsce, których jest, które są rzeczywiście wartościowe, których warto wypromować. Nie jakichś tam dziamborów czy innych, którzy nie mają żadnych, żadnych, żadnego przygotowania do czegokolwiek. Tak? To są osoby, które no, tak naprawdę, ja mówię o nich uzurpatorzy, tak? Są naprawdę mądrzy ludzie w Polsce z tradycjami, tych ludzi trzeba promować. Ale nic nie zrobimy, nawet jeżeli będziemy mieli takich ludzi, jeżeli po prostu społeczeństwo nie, nie, no, nie zmobilizuje się.
Nie zaangażuję się.
I ja uważam, że tutaj w Gdyni musi być grupa pięćdziesiąt osób. No, po to, żebym ja mógł w ogóle tutaj zaistnieć, bo jeżeli takiej grupy nie będzie, więc ja nie chcę żadnych pieniędzy, dlatego mi to one są w ogóle do niczego niepotrzebne, bo nawet takie wynajęcie sali to jest sto złotych, to co to są za pieniądze? To są żadne pieniądze. Ja nie chcę żadnych pieniędzy zbierać, ale ja chcę pomocy od państwa. Więc jeżeli ktoś jest tutaj obecny na tej sali, który uważa, że to, co ja powiedziałem, ma sens i że warto pomóc, to ja bym proponował, żeby po prostu zostawić ze sobą kontakt. To będziemy, a jeżeli ktoś z Państwa ma kontakt z większymi organizacjami, no to po prostu, no, ja mogę również wystąpić w innych miejscach, tak? Jeżeli nie zbudujemy tutaj zespołu pięćdziesięciu ludzi, to ja mogę sobie pojechać na wakacje, bo nic tego, bo to w ogóle nie ma sensu, tak?
Oczywiście.
I to muszę Państwu powiedzieć, bo, bo to powinno być celem głównym naszego spotkania, żeby nas wszystkich zaangażować. Jeżeli tego nie będzie, kiedyś tysiąc osób szło na rajd studencki. Ludzie się łatwo organizowali. Dzisiaj jest bardzo ciężko ludzi zaangażować do czegokolwiek, tak? Ludzie są ślepi. Ludzie nie rozumieją, że dla ich własnego dobra e, potrzeba to, żeby ci ludzie, którzy są w rządzie, rzeczywiście byli mądrzy. Bo inaczej ci, którzy będą w rządzie, sprowadzą nas na manowce albo co gorzej, narażą nas na jakieś niebezpieczeństwo. Więc po prostu to jest taki mój apel końcowy do Państwa, żeby pomóc. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Chciałbym, pan, chciałbym Państwu bardzo podziękować, jak również Panu profesorowi za trud.
Będziemy, będziemy powoli rezume. Marszałku, jeszcze sekundkę, by pan pozwolił. Tylko dwa, trzy jakby przedstawienia.
Jeszcze tutaj tylko, ja, ja uzupełnię to właśnie, że książka o admirale Świrskim jest napisana przez absolwenta liceum ogólnokształcącego, ogólnokształcącego w Wejherowie, Marcina Graczyka,
Przedst... Tak.
On jest tam nauczycielem.
który potem, który potem studiował na Uniwersytecie w Toruniu Mikołaja Kopernika. Właśnie tą książkę napisał w latach dwa tysiące siódmym, coś takiego. Dlatego no, mam ten honor właśnie również być tutaj z panem profesorem i, i promować i reklamować taki właśnie zapis, który jest właśnie na temat pana admirała.
Tak. Marszałku, zanim pan zamknie, zanim, zanim stąd odejdziemy, jak to pan mówi, tak? Zanim stąd, jak to, zanim stąd odejdziemy, proszę Państwa, rekomendujemy książkę, którą przez Allegro można kupić.
Tak, zanim stąd odejdziemy, tak, tak, ale będziemy.
Rekomendujemy rządzącym Władysława Konarczyńskiego Kwestia bałtycka, jak ważny był Bałtyk i
Tak.
Nie.
jest Bałtyk ważny, Dominium Balticum.
Moje nazwisko, tak?
A pan będzie startował, tak?
Rządzącym tutaj promujemy doktrynę Grudniewskiego.
Gry?
Doktrynę Grudniewskiego.
O, bardzo ważne.
Pokazała się reedycja Dzieje wokół Bałtyku, tej polityki. Też rekomendujemy, żeby poznać, żeby zainteresować się naszym terytorium, które z prawa międzynarodowego nam się należy jako wody międzynarodowe, drodzy Państwo, i w Bałtyku, i w oceanach, i morzach.
Już mają. Już ma pan zbierać pieniądze?
Tak, wód, wód jest więcej niż
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, ale może pani podać kontakt po prostu, zapisać kontakt, że
Dokument, który świadczy, że mamy ponad pięćset pięćdziesiąt lat Sejmu Walnego, w tym Senatu, prawda, mówi o wieki.
Piotrków.
Rekomendujemy lekturę na temat Sejmu Walnego.
przyjdzie co do czego, bo, bo, bo dzisiaj jeszcze nie, jeszcze za wcześnie, jeszcze nie zostały oficjalnie ogłoszone wybory.
No i tak wzięliśmy z pierwszą z brzegu, prawda, narodziny mocarstwa, obraz Matejki, to jest w Łęczycy, kiedy pierwszy zjazd Sejm Walny,
Dobra, to podam Ewę.
Dobrze.
tysiąc sto osiemdziesiąty, drodzy Państwo, czyli e, mamy piękną historię Senatu i nie dajmy sobie ten Senat wydrzeć, bo on już został wydarty, Solidarności. I musimy powiedzieć za, za Solidarnością, czyli Kaczyńskiemu, Tuskowi et consortes, wasz Sejm, nasz Senat. Tusk Gdyni, Gdańska, wasz Sejm, nasz Senat. Senat ma wrócić do idei Solidarności, czyli do idei ludzi szlachetnych. W tym przypadku tutaj do Kaszub ma wrócić. Tak? Gdynia to piękna, piękne tradycje kaszubskie, wiejskie, teraz miejskie, a nawet miasto na prawach powiatu. Jest to jedno z najbogatszych miast w Polsce w tej chwili, Gdynia. sto lat wystarczyło, nie przeszkadzać. No chociaż oczywiście była okupacja. Drodzy Państwo, wypędzenie, pamiętamy Gdynian, tak? Hitler dwadzieścia procent ludzi zamordował w Piaśnicy, a dwadzieścia procent wypędził, słynne wypędzenia z Gdyni.
Osiemdziesiąt. Osiemdziesiąt wypędził.
osiemdziesiąt? A powiedziałem ile?
Osiemdziesiąt procent, dwadzieścia.
osiemdziesiąt wypędził, dwadzieścia, dwadzieścia zamordował. Drodzy Państwo, ale mimo wszystko Gdynia ma no, taki status, że, że pozazdrościć tylko, ale i Gdyni, Gdańska, i Zatoki Gdańskiej, i Morza Bałtyckiego, i Wybrzeża naszego trzeba chronić i bronić.
Zainteresowanie zauważyliśmy rządzących, był tutaj Andrzej Duda, był Morawiecki w Wejherowie, był Andrzej Duda w Gdyni, widzimy to, ale nasza flota jest no, w upadku, tak? Nie oszukujmy się i obcy nas nie obronią, nie oszukujmy się też.
To jest flota.
Więc muszą być tu mądrzy trzej senatorowie, a co najmniej dwóch, tak?
Czy to jest flota?
Bo może być trzech, może być dwóch, może być jeden, którzy jakby z poręki Królestwa Polskiego będzie gwarantował, że będzie służył po prostu Polsce, Kaszubom i narodowi, tak? Także dziękujemy i teraz w tym momencie proszę marszałka o zamknięcie tego spotkania.
Także dziękuję wszystkim, którzy przybyli tutaj, Gdynianom zwłaszcza.
Jeszcze,
Szanowni Państwo, też dziękuję panu profesorowi, Jego Wysokości Królowi Elektowi też.
A, dziękujemy bardzo. Dziękuję. Dziękujemy. Dziękujemy.
Także niniejszym zamykam to spotkanie i posiedzenie.
No nie ma za bardzo owocne. Dziękujemy bardzo.
jeszcze można pytanie.
Ale pan, ja chciałam się